Kolonizacja francuska, która się cieszy najgorszą sławą, może być porównana do kolonizacji niemieckiej. Francuzi z jednej strony chcieli przerobić tych wszystkich jakby Arabów lokalnych i Berberów na Francuzów, skolonizować kulturalnie, byli dość brutalni w tym wszystkim, natomiast inwestowali mnóstwo pieniędzy w rozwój gospodarczy tych kolonii i narzucając swoją kulturę stworzyli instytucje, czy ekonomiczne, czy polityczne, które funkcjonują do dzisiaj. Gdyby nie było tam kolonizacji francuskiej, prawdopodobnie byśmy mieli społeczeństwa znacznie mniej egalitarne, mniejszy dostęp do wykształcenia. W Algierii widać po 60 latach od dekolonizacji wszystkie najlepsze budynki to są te zbudowane przez Francuzów jeszcze. To, co budują obecnie, to jest zupełnie, prawda, na gorszym poziomie. Cały system polityczny jest na modłę francuską, system prawny i tak naprawdę nic przez ten okres niepodległości nie wniesiono, tak, jakoś szczególnie.